W 2020 roku największą ilość postępowań restrukturyzacyjnych w przeliczeniu na 10 tysięcy przedsiębiorstw zarejestrowanych w danym terenie odnotowano w województwie podlaskim. Na drugim miejscu znalazło się województwo warmińsko-mazurskie, a na trzecim kujawsko-pomorskie. Pewnym zdziwieniem jest fakt, że na przeciwległej szali mamy województwo podkarpackie, które na chwilę obecną trudno jest nam jeszcze wytłumaczyć, dlaczego odnotowało tak małą ilość otwieranych postępowań restrukturyzacyjnych. W najnowszym raporcie obrazującym rynek restrukturyzacyjny w Polsce wskazaliśmy mapę ryzyka niewypłacalności w podziale na województwa. Celem lepszego zobrazowania tego ryzyka przeliczyliśmy ilość otwartych postępowań restrukturyzacyjnych w stosunku do ilości zarejestrowanych na danym terenie przedsiębiorstw. Te informacje wskazały nam, że liderem nie jest województwo mazowieckie, w którym największa ilość otwartych postępowań restrukturyzacyjnych miała miejsce, ale właśnie wymienione przeze mnie wcześniej trzy województwa. Zapewne fakt ten wynika z tego, że w tych trzech wskazanych przez nas województwach mamy najniższy poziom PKB na jednego mieszkańca. Ale oczywiście to nie jest wystarczający poziom, to nie jest wystarczające wytłumaczenie tego faktu. W województwie podkarpackim poziom tego średniego PKB na mieszkańca również nie jest bardzo wysoki. Oczywiście też pewnym wyjaśnieniem faktu uplasowania się na pierwszej pozycji przedsiębiorstw z województwa podlaskiego jest fakt tego, że duża część przedsiębiorstw, które otwierały postępowania restrukturyzacyjne, to gospodarstwa rolne. To jest typowy rodzaj działalności prowadzony na tym terenie. W 2020 roku zostało otwartych ponad 700 nowych postępowań restrukturyzacyjnych. Jest to lawinowy wręcz wzrost ilości otwieranych postępowań w stosunku do poprzednich lat. W stosunku do poprzedniego roku 2019 ilość postępowań wzrosła o 54%. Ilość otwartych postępowań w czwartym kwartale rok do roku wzrosła o ponad 175%. Ilość otwieranych postępowań restrukturyzacyjnych w obecnym roku będzie dalej rosła. Ilość niewypłacalności, a rozumianych jako nowo otwierane postępowania restrukturyzacyjne oraz zgłaszane wnioski o otwarcie postępowań upadłościowych również naszym zdaniem będzie znacząco rosła.